Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj otworzymy sobie kilka paczuszek, a także zagramy FUT Champions, bo bilans mam przepotężny, a jest nim 9-0. No, jeżeli chodzi o kontencik, to jest naprawdę bida, szczerze mówiąc. No jest ten Brahim Diaz, ale nie ma paczuszek, nie ma paczuszek, czyli czegoś, co wszyscy lubią najbardziej. Ogólnie ten Brahim Diaz wygląda fajnie, 8-4, 8-5, 8-7 skład. No i w składzie 8-5 trzeba przepalić przyszłą gwiazdę, także no takie niektóre ogórasy poszły w górę. Czy go będę robił? Raczej nie, czekam raczej na paczkę z ikoną. Jeżeli chodzi o paczuszkę, jaką przygotowałem, to jest to paczka za 25 tysięcy, także zobaczmy. Paczka, złota paczka rzadkich kart, gwarancja 8-1+, ale może, może, może ekrany. Hiszpania, prawy skrzydłowy, czyli jest to Asensio. Zagramy sobie, myślę, że dzisiaj dwa meczyki, oczywiście zależy, jak one będą się kończyć, bo może jakoś szybko się skończą. Na ten <laughs> moment mam, ludzie, bilans 9-0, lecimy po, no nie wiem, czy 18-2 się uda, no to jest mega ciężkie, aczkolwiek no składzik jest jak najbardziej dobry, no jest po prostu dobry, no i taki składzik powinien mi umożliwić właśnie taką rangę, ale czy umożliwi? No zobaczymy, zobaczymy. Zagrajmy meczyk i wszystko się okaże. No to zobaczmy, jaki składzik ma nasz rywal. Oj, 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 oj. 3 toty. Fajny, fajny składzik, fajny. No to lecimy. Oby się udało wygrać, no oby się udało wygrać. Będzie to ciężki mecz, ponieważ jest 9-0 bilans, no to nie może być łatwy mecz, nie? Gościu ma 3 karty toty, no ja mam dwie, czyli jest o jedną lepszy, jest lepszy od tego Hakimiego. Ale no mam nadzieję, że to jednak ja skończę z wygraną. Aj, Kante, N'Golo, N'Golo, Kante. I Salah. Rooney i nie ma gola, uff, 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 ale dobra okazja już była. No ja się znam z Wayne'em Rooneyem, ale ja znam się z nim w wersji Baby. To jest wersja Mid, którą nie grałem jeszcze w tym roku. Czy będę grać? Nie wiem. Ja chyba bardziej czekam już na wersję jego Optimus. Dobra, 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 jakoś to wyszło. Damsgaard, Damsgaard i... No, wow, ej, ładnie złapał tą piłę. Strasznie pewnie. A to też jest Donnarumma Toty, także no ja wiem, jak on broni. No nie należy do najlepszych bramkarzy w grze, mimo overalla. Okej, Coutinho. Uj, oj, oj i... Rooney, ładny, ładny, ładny strzał. Szkoda, że po takiej akcji, którą zmarnowałem niestety. Ale dziureczka, Reece James, szkoda, że tak to wyszło. Szkoda, serio, no. Ej, na razie to ten Rooney mi naprawdę psuje grę, kurde, bo... No dobry jest na razie. Na razie wjeżdża we mnie jak chce ten Rooney. To mi się nie podoba, mam nadzieję, że trochę się ogarniemy, bo na razie ja też go nie mogę przejść, a to mnie martwi już.
I dobrze, Reece James tyłkiem zablokował. I gol 2-0, wow, wow, gościu mnie na razie potężnie kręci. No chyba nici z 18-2. Ale dobra, walczmy, walczmy jeszcze w tym meczu, no to nie jest koniec. Wiecie, różnie to bywa czasami, no gościu ma dobry początek, a później siada strasznie ten rywal. Chociaż ten się na takiego nie zapowiada, co usiądzie. No ale wiecie, wszystko jest możliwe. Jezu, ale nie, no okropnie mi się gra. Ej, serio, strasznie mi się gra w tą grę w tym momencie. Nie, no <laughs> ty sobie żartujesz chyba, Donnarumma, naprawdę. Dobrze, dobrze, Cannavaro jeszcze, jeszcze. Ej, no na razie, widzieliście to, ja nie mogę mu piłki zabrać, ale to nie dlatego, że nie umiem odebrać, tylko moi puszczają go te piłki dziurkami po prostu. No nie, no nie wierzę, że Piqué... No dobra, jeżeli chodzi o pojedynek fizyczny, no to mógłby go wygrać, no i raczej powinien, ale zwinnościowo przecież Piqué jest lata świetlne od Butry, a mimo to czuję, że Piqué jest zwinniejszy w tym meczu. Ej, no ale co ten Piqué taki szybki jest? Damsgaard. Damsgaard! Jeszcze Jorginho, ale chyba... No nie, nie, nie. Już się zakręciłem. No spokojnie, do Gerrarda. Gerrard do Butry. Butra nawinął Hakimiego i... Jest, jest, jest. Dobrze, gol. Brawo, Hakim Ziyech. Wracamy do gry. Gościu się jakoś tak kurde teleportuje pomiędzy moimi zawodnikami. Strasznie irytujące to jest. I teraz do Butry, Butra. Pięknie, pięknie. 2-2. Wracamy do tego meczu. Wiedziałem, żeby się nie poddawać. Wiedziałem. I Jorginho jest 3-2 w magicznej 45 minucie, ale usiedliśmy na rywalu i wygrywamy tą połowę. Tak jest, tak jest. Jeżeli chodzi o statystyki, wydaje mi się, że w miarę wyrównane, tak jest. Są wyrównane statystyki, 6 strzałów do 5, no to można śmiało mówić, że to jest statystyka wyrównana. Ajajaj, no dobra, dobra, ale jest Kimmich, Kimmich, dawaj, dobry. <laughs> Nie no, Kimmich jest cudny w obronie, naprawdę. Ja go tak uwielbiam, tą kartę. Spinazzola, co ruszył? I dobrze. I teraz Damsgaard pięknie do Jorginho, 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 gol 4-2, pięknie! Jorginho, druga brameczka w tym meczu i nie, no nie będzie to rage quit, raczej jakieś zmiany chyba. Tak mi się wydaje, raczej nie ma. Byle nie stracić gola tak, nie wiem, do 85, a nawet 87. Wtedy będę naprawdę spokojny o wynik. Natomiast wiecie, nawet jakbym stracił w tamtej minucie gola, nie ma, nie ma, to jest Kante. Kante! Kante! Rozumiecie, to był Kante! Ja byłem pewny, że to nie będzie gol, serio. N'Golo Kante tak po prostu nie strzela, on tak nie umie strzelać przede wszystkim.
Wchodzi Neres, wchodzi Vinicius, Ziyech, SPO, Jorginho trochę cofniemy. Gramy, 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 się nie poddajemy. I Vini, ale jest i Carlos Alberto, ale jest też Vinicius z odbiorem. I teraz Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, gol, pięknie, o to chodziło, o to chodziło, o to chodziło. Pięknie, piękna akcja wyprowadzona pod pressingiem. Dobrze, dobrze, nie ma miętkiej gry. I Vinicius, Butra, Neres, boom, 6-3. Kocham, jak ktoś gra pod pressingiem, przecież to się tak obrona rozwala. Ale styl nie zmienia to faktu, że po meczu już jest chyba. I jeszcze Jorginho z daleka! Wow, ale to obronił Donnarumma, jeszcze nie ma, nie ma, nie ma. Mamy, mamy to. 6-3 wynik, bilans 10, kurde do zera. Wow, wow, wow. Przepalamy taki składzik na wyzwanie przyszłych gwiazd. Kurde, potężne wymagania, a paczka, szczerze mówiąc, bardzo średnia. Ale jest token, to się liczy, to się naprawdę liczy. Chyba 13 już token możliwy do odblokowania. Ja nie wiem, myślę, że mam z 10 albo 11 ich. A na ten moment zobaczmy paczuszkę, złota paczka piłkarzy, wymienna za to, ale jeden rzadki, także nie spodziewam się szczerze niczego, totalnie niczego się nie spodziewam i nic niestety nie dostaję. I składzik rywala naprawdę potężny, ma Neymara Winter Wildcard, ma, o Jezu, dobry, Lewy, Varane. Powiem wam szczerze, pierwszy raz gram na tego Neymara, nawet w drafcie nigdy na niego nie grałem, także no sprawdzimy tego Neymara, co prawda w drużynie przeciwnika, więc mam nadzieję, że w sumie za dużo go tam nie posprawdzamy. I zagrajmy, zagrajmy piłę, ale nie, no takiej piły Damsgardzik. Co ty robisz, chłopie? Oj, Lewandowski w wersji Team of the Year razem z Neymarem, Winter Wildcard. No kurde, powiem wam szczerze, naprawdę srogi. Ciekawe, czy gościu go kupił, czy trafił z tej paczki na przykład za 75 winów. Kurde, albo może wcześniej go trafił, no kto wie, no tak naprawdę. I dobrze. No Donnarumma będzie miał wyzwanie, nie? Naprawdę dwóch potężnych napastników, no Lewandowski i Neymar, no to jest wyzwanie, to jest ewidentnie wyzwanie. To jest Donnarumma, na luzie, na luzie. I ładnie Spinazzola do Damsgaarda, Damsgaard do Butry, Butra z pierwszej! Nie ma gola, kurczę, szkoda, już mogło być prowadzenie. Dobra okazja, naprawdę dobra okazja. Okej, Neymarito. Widzę to i to mi się nie podoba w ogóle. Ani trochę mi się to nie podoba, ale jest zyle, dobrze. Nie, nie, Boże, nacisnąłem kurde X. Ja pierdzielę, no. Masakra, szczerze, żałosne to było, po prostu to było żałosne. Jezu, no nie, bez jaj, nie. Wybiję, nawet gałkę w drugą stronę wygiąłem, no wszystko zrobiłem, naprawdę. A nic to i tak nie dało. Aczkolwiek wiecie, no jest to taki mocno wyrównany meczek na razie. Chociaż ja też miałem dobrą okazję, której niestety nie wykorzystałem, ale teraz może Butra... Pierwszy jest! Pięknie Butra, ale strzała! O to chodzi, 1 do 1. Ej, ale coś dziwnie, tak nie mam takiego feelingu w tych piłkarzach w tym meczu. Nie wiem, może jakieś opóźnienie jest delikatne.
Ale takie, no mam wrażenie, że po prostu jest opóźnienie delikatne. No i Butra to było, nie był spalony, wydaje mi się, że nie było. I Jorginho, pięknie, pięknie, brawo! Ale Jorginho, powiem wam szczerze, z... Dobrze, Kimmich, kolega z klubu Roberta, ładnie mu zabrał piłę. I no nie, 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 ale dobra, Jorginho też może grać w defensywie, także... Pięknie, co chłop kopnął? Aj, ale Damsgaard, no niestety trochę się pośpieszyłem, ale Butra w tym meczu naprawdę, no... Pokazuje klasę. Pięknie, dobre podanie. Miało być wcześniej, miało być wcześniej. Nie wiem, czemu mi nie podało, bo kliknąłem. Nie wiem, czy słyszeliście to. Butra! No nie, no ta lewa noga Butry to nie jest coś takiego jak prawa noga. To jest, kurde, no nie czuć tych 5 gwiazdek skilla. Moim zdaniem w tej grze nie są aż tak istotne jak gwiazdki sztuczek, naprawdę. Tych 5 gwiazdek słabszej nogi nie czuć po prostu. Ja nie czuję, bo no co oznacza 5 gwiazdek słabszej? Że lewa noga powinna być taka sama jak jego teoretycznie lepsza noga, nie? Czyli prawa. Ale tak nie jest. Nie jest tak, że lewą nogą wykańcza te same piłki co prawą. Prawą nogę Butra ma dużo, dużo lepszą moim zdaniem. No dużo więcej można sobie pozwolić nim z prawej nogi niż z lewej, a ma 5 gwiazdek słabszej. W poprzednich Fifach te 5 gwiazdek słabszej nogi były bardziej odczuwalne. Ale ma miejsca, ale ma miejsca Hakim Ziyech. Naprawdę sporo. No ale też Varane nie pozwolił się przedrzeć tym razem. Oj, no i tutaj niebezpiecznie się puściło gościa i tutaj będzie do Besta, tak myślałem. Best zgranie. I Nkunku niestety 2-2, magiczna 45. minuta, proszę Państwa. W sumie dobrze, że tam nie było tego faulu, bo byłaby czerwona kartka, natomiast jeżeli chodzi o statystyki, strzały wyrównane, oczekiwane bramki, no zdecydowanie prawie 3 razy więcej bramek powinienem mieć. Także spokojnie, jestem spokojny na drugą połowę, mam nadzieję, że uda się wykorzystać taką minimalną przewagę. Damsgaard, okej, Jorginho. Jorginho, piękne nawinięcie i Jorginho 3-2, ale to był kluczowy ruch, naprawdę. Oj, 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 to mi wyszło, szczerze mówiąc. No i Neymar coś tam próbuje. Nie wychodzi to jakoś mu najlepiej na razie. Ładnie się bronimy, całą drużyną jest obrona, to mi się podoba. W defensywie tutaj jak kolektyw działamy. Natomiast Nkunku i dobrze, dobrze, że Donnarumma to obronił. Dobrze, to była obrona Donnarummy. No i co on tu zagra? Co on tu zagra? Dobrze, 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 dobrze i Butra. Na spokojnie. I pięknie. I Damsgaard. I pięknie Damsgaard. I teraz wypuść Damsgaard bardziej. Jeszcze. I teraz Butra pięknie, pięknie, pięknie. 4-2. Ale Damsgaard no poleciał jak strzała w kontrataku. Dobre, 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 dobry, dobry początek drugiej połowy. Już kimś tutaj też ciśnie rywala, co mi się podoba. Pressing, pressing jest taki. Alfonso, Alfonso i Ziyech. Dobrze, dobrze, dobrze. I Ziyech leci już.
Aj, prawa noga. No dobra, tutaj było czuć prawą nogę jednak. <laughs> Dobrze, szczytany, szczytany, szczytany był. Ładny odbiór by był, ale no nie pykło. I pięknie Reece James do Ziyecha, do Ziyecha i Ziyech. Ziyech. I Butra! Wow, wow! Kurde no! <laughs> Myślałem, że gol. Jorginho, dobra, z daleka, dawaj, łupnij. Jeszcze raz. Jorginho! Kurde no. Trzeba troszeczkę pofaulować typka, żeby wiedział, że ja mu nie daję tej przestrzeni. Ja mu nie daję tej przestrzeni na jakieś tam fajne akcje, ale no jest ciśnięty gościu. W defensywie naprawdę doskonałe zachowanie zawodników, wszystkich. No wszyscy grają naprawdę doskonały mecz. Ale gościu też rozgrywa tak piłkę, że daje mi po prostu powracać tymi zawodnikami. Zyle, kapitalny, kapitalny odbiór. I dobra, Jorginho, znaczy Butra bardziej uratował to. No i pięknie Jorginho do Butry. Oj, ręka była! Ręka! Ej, no szkoda, że znaczy, z jednej strony dobrze, że w fucie nie ma rąk, ale z drugiej strony, no to już była taka trochę przesada, nie? No bo ja go bym zrobił, gdyby nie ta ręka, nie? No Jorginho, powiem wam, że to jest fajny zawodnik na SPO, bo on może też zagrać z tyłu, jak coś to można nim wrócić i on będzie naprawdę doskonałym ogniwem z tyłu. No, ten Jorginho na SPO to jest naprawdę ciekawe rozwiązanie, pasujące mi na ten moment. Sow, okej, ładnie, ładnie to zrobił. Gerrard, ładna, ładna defensywa. No moim zdaniem meczyk już wygrany. No jeszcze może się dużo zmienić. Aczkolwiek to ja mam akcję i to Butragueño. No i Butra! No i ładna obrona, ładna, ale i tak. I 90. minuta już się zaczyna, także ostatnia akcja w meczyku, no ale no dwa gole różnicy, no to już robi. Jakby teraz był jeden gol, troszeczkę bym się bał. Natomiast jeżeli, no tutaj właśnie są dwa gole różnicy, to nie ma się czego bać, no już nawet można sobie pozwolić na błędy w ataku. Błędy w obronie, tak kurde błędy po prostu można sobie pozwolić. I nie ma jeszcze gola, przesunąłem się tak totalnie chamsko, ale po co sędzia to puszcza? Ja nie wiem, ja nie wiem. Ogólnie jeżeli chodzi o styl gry przeciwnika, to on miał taki styl, żeby podprowadzić piłkę pod moje pole karne i zacząć rozgrywać. No i przez to pewnie dużo większe ma posiadanie piłki i ja głównie grałem przez ten jego styl gry z kontry, bo kiedy on umiał, dobrze grał naprawdę, ale grał pozycyjnym atakiem, takim typowym pozycyjnym, jak taka Barcelona, dużo podań. No i próbował mnie dominować, ale jednak moc Realu Madryt, którą kiedyś były potężne kontry, sprawdziła się w tym meczu. Jeżeli chodzi o statystyki, 10 strzałów do 6, więc w sumie, no tak jak mówię, mimo wszystko miałem przewagę, natomiast to gościu miał przewagę w posiadaniu, ale posiadaniem piłki się meczy nie wygrywa. Jutro odbieramy nagrody za FUT Champions i pytanie, co to będzie za ranga, 18-2 czy 16-4, bo to jednak w te rangi będziemy celować. Dzięki wam wielkie za uwagę, do zobaczenia i siema!